Zadanie trzecie. Liczba 4 logarytmy przy podstawie 4 z 2 plus 2 logarytmy przy podstawie 4 z 8 jest równa 6 logarytmów przy podstawie 4 z 10, 16, 5 albo 6 logarytmów przy podstawie 4 z 16. Mamy tutaj przynajmniej dwie metody rozwiązania tego zadania. Popatrz na metodę pierwszą. Na razie tutaj przepiszę, mamy 4 logarytmy przy podstawie 4 z liczby 2, dodać 2 logarytmy przy podstawie 4 z liczby 8. No i tutaj w ogóle, żeby to zadanie rozwiązać, żeby wskazać wartość tego wyrażenia, musimy skorzystać tutaj ze wzorów na logarytmy. Na pewno możemy skorzystać tutaj z takiego wzoru, jaki widzisz. Na jego podstawie mogę tutaj po znaku równości zapisać, że otrzymujemy logarytm przy podstawie 4 z liczby 2 do potęgi czwartej, dodać logarytm przy podstawie 4 z liczby 8 do potęgi drugiej. I teraz potęguję liczby logarytmowane, czyli tutaj zapisuję, że otrzymujemy logarytm przy podstawie 4. No i teraz 2 do potęgi czwartej to jest 16. Dodać logarytm przy podstawie 4. No i 8 do potęgi drugiej to jest 64. I zwróć uwagę, że mamy tutaj dodawanie logarytmów o tych samych podstawach. Dlatego, że w podstawie tego logarytmu znajduje się czwórka i w podstawie tego logarytmu również znajduje się czwórka. Jeżeli dodajemy do siebie logarytmy o tych samych podstawach, to zobacz, co ostatecznie otrzymujemy. Ostatecznie otrzymujemy logarytm również o tej samej podstawie, natomiast liczby logarytmowane musimy przez siebie przemnożyć. Dlatego tutaj ja zapisuję po znaku równości logarytm przy podstawie 4 z liczby 16 razy 64. W wyniku czego otrzymujemy tutaj logarytm przy podstawie 4 z liczby 1024. I teraz taki logarytm pyta nas się, do jakiej potęgi muszę podnieść czwórkę, żeby otrzymać 1024. I teraz tym wykładnikiem jest liczba 5. Dlaczego? Dlatego, że 4 do potęgi piątej to jest dokładnie 1024. To oznacza, że tutaj prawidłową odpowiedzią będzie odpowiedź C. Natomiast popatrz jeszcze na drugi sposób rozwiązania tego zadania.
Przy czym ten drugi sposób rozważymy od tego momentu. Tak, czyli w momencie, kiedy to wyrażenie przekształciliśmy do takiego wyrażenia. Ja go tutaj przepiszę. Mamy tutaj logarytm przy podstawie 4 z liczby 16 dodać logarytm przy podstawie 4 z liczby 64. I w tej drugiej metodzie każdy z tych logarytmów możemy rozważyć z osobna. Czyli tutaj musimy się zastanowić w tym miejscu, do jakiej potęgi muszę podnieść 4, żeby otrzymać 16. Wykładnikiem potęgi tutaj będzie liczba 2. Dlaczego? Dlatego, że 4 do potęgi drugiej jest równe 16. Czyli tutaj po znaku równości zapisuję dwójkę. Natomiast jeżeli chodzi o ten drugi logarytm, no to tutaj też się musimy zastanowić, do jakiej potęgi musimy podnieść czwórkę, żeby 64 otrzymać. I tym wykładnikiem jest liczba 3, dlatego że 4 do potęgi trzeciej jest równe dokładnie 64, więc tutaj zapisuję plus 3. No i 2 plus 3 jest równe 5, czyli uzyskaliśmy dokładnie taki sam wynik, jaki uzyskaliśmy tutaj przy tej pierwszej metodzie.